Ej, Lujo.
Ej, jak się z tej kamerki wyłącza? Jezu.
Z której?
No z tej mapki. Jezu. O, dobra już.
No to ci się musi samo wyłączyć. Dobra. Już mam tą nową broń, stary. Jest... Kupiłem sobie ją przed paroma sekundami. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę.
To ciśniemy tam, gdzie zawsze, co?
Chyba kamerka mi nie nagrywa. Albo może nagrywa, nie wiem. Nie chcę mi się teraz sprawdzać.
Ja też nie sprawdzam. Jakby co to będzie bez kamerki.
Jakby co to będzie bez kamerki.
Trudno.
Były już filmy bez kamerki, no to przeboleją moi widzowie. Lulu. Czy ty się nie chowasz? Nie wiem, czy z tą kamerką da się... Znaczy nie z kamerką, czy... Nie wiem, czy z tą bronią da się wysnajpić. Ona ma odrzut wielki?
No w sumie trochę. Ej, z tyłu!
Luju. Plecy.
I z shotgunem przeciwnik.
No. Dobra, nie ma w ogóle. Ona ma czterdzieści jeden damage, to nie ma za dużo.
No.
No.
Ale jest fajny.
Dobra, stary, musimy to wygrać. Poprzednią rundę grałem. Tylko niestety się nie nagrało. Jaki ona ma koszmarny odrzut.
Nie. Dobra, to ja wybieram inną.
Oluju. Ona ma koszmarny ten odrzut. To jest masakra, ja musiałem wziąć inny.
Ale dobra.
Czego to wziąłem?
Dobra, ja wybrałem inną broń.
To fajnie. Czemu tu widziałem kogoś? Jak szedł. Gdzie on jest? Dobra, nieważne.
Dobra, zabiłem.
No ja też mam chyba jednego killa, tak?
Nie, masz asyst.
Zero.
Kurde, nie, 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 nie. Jezu.
Co jest?
Spieprzyłem. Użyłem umiejętności, nawet nie chciałem jej użyć.
Dobra, zrobiłem. I teraz to zmienię broń. Yy, wezmę sobie mojego shotguna ulubionego. Gdzie jest obrażenia? Oczywiście sto osiemdziesiąt pięć.
To jest zdecydowanie najlepszy shotgun, którego można zdobyć, tak mi się wydaje. To jest jeden z najlepszych shotgunów.
No.
Po dwieście, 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 dwieście dwadzieścia siedem.
dziesięć. dwieście. No chyba tak.
No.
Coś w tym stylu.
A ten, temu dużo nie brakuje. To najlepszy shotgunem, który można zdobyć, tak, a nie kupić.
<clears throat>
Jadę. Nasi tu popadali. Czy tam jest snajper? Trzeba lecieć tak. Tu jest! O ty luju, nie trafiłem go ani razu. Kur... Ale słabo teraz gram.
Jezu, jaki snajper, Jezus.
O luju. Boli mnie to w tym shotgunie, że on jest strasznie powoli ten, trzeba czekać. Strasznie długo trzeba czekać.
No.
Zanim on się naładuje. A powinno być szybko, bo to tylko strzelasz i pociągasz za ten. Takie. To jest proste.
Ale w każdym shotgunie jest tak, że trochę zanim strzelisz, to musisz trochę poczekać.
A nie po... Ale tak nie ma. To jest tylko takie.
To zależy jeszcze, jakim shotgunem grasz.
Siema! No nie! Jak ja go nie trafiam? Przecież celuję mu prosto w łeb.
Jezus!
No nie? No katar, masakra.
No, Kaku jest chory.
Znaczy w zasadzie już nie, bo już nie mam koreczki, ale katar został. Katar to jest najgorsza choroba.
No. No.
Kobić.
Nie ma gorszej.
Zdecydowanie. Strzała, leżysz! Leżysz, powiedziałem! Daj mi ammo. Celu, dziękuję. Bo nie było.
To ja poprze.
Tam leci, tam leci. Widział mnie chyba. Na dachu, na dachu, z drugiej strony, z drugiej strony!
No, a widzę. Dobra, przejęliśmy punkt. A jak ty tam wyszłeś na górę?
A to... Co? Nie! Ja kiedyś podpatrzyłem takich ziomków. Musisz wyjść na ten murek i szybko wspiąć się na ten. Na ten kontener.
A jak tam wyjść?
Gdzie?
Jezu, plecy!
Pokażę ci zaraz, jak tam wyjść. Gdzie jesteś? Zaraz się to powinieneś zrespić.
No.
Ginąłeś?
No. No to czekaj na mnie.
No stary.
No za dwie sekundy przybędę.
No, już chodź szybko. Widzę cię, chodź. Jedziesz ze mną?
No.
Dobra. Chodź. Dobra. Tutaj się strasznie. O! Właśnie, kurde!
Aha, to on miał tarczę, Jezu.
On miał tarczę.
Szkoda, że tu nie ma niewidki.
No, na suporcie. Żałuję. Tak to mógłbyś sobie przebiec. A ja mam słaby start, stary, o Boże. dwa do sześciu, no co? Muszę sobie jakoś wyskilować tego supporta, bo nie wiem, dziesięcioma, siedmioma tysiącami. Jesteś za mną?
No jest.
Jesteś ty?
Jestem przed tobą.
To, nie, jesteś za mną.
Jestem przed tobą.
Jesteś za!
Jestem przed.
Jesteś za!
Teraz za.
O ty luju. Jest! O ty luju!
Jezus za nami, Jezu.
No kurde! Ten też miał shotguna.
Ej, to ja wezmę.
Będę się supporta.
Ej, to ty masz...
Dodać mu jakieś takie itemy.
Ej, to ja też wezmę shotguna. sto osiemdziesiąt pięć obrażeń.
To ty nie miałeś shotguna teraz?
Nie.
Co za typ? Że jak nie miałeś shotguna, to mogłeś... Ej!
Co?
Jesteś.
Jest.
Dobra, pokażę ci, jak tam wejść.
Dobra, ale są przeciwnicy. Jezus.
No nie! Jak tym shotgunem się ciężko trafia!
Jezu! No właśnie. Nie, ja nie gram z shotgunem. Nie jestem przy...
Bo ty nie um... Nie jesteś... Ja dawno nie grałem w tą grę, jakbym... Kiedyś shotgunem to cisnąłem, bo to było takie proste granie shotgunem.
No te...
Stary, musimy tutaj ogarnąć to i ci pokażę, jak tam się idzie.
Tam, tam jest ich za dużo.
Luju, trafiłem go! Tym shotgunem trzeba na pałę strzelać, bo to takie... Nim nie warto mierzyć. Bo jak mierzysz, to i tak cię odskoczy gdzieś. Nie wiem. No, gdzie my się zrespiliśmy? O luju, gdzie jestem? Gdzie się?
Zabiłem jednego.
No.
Jezu, jak on mnie zabił przez ścianę? Jakiś cheater.
Haksy. Cheater. To szkoda, że to był cheater. Cheater.
To ja wezmę...
Jeee.
To ja wezmę sobie...
Kurde, dwóch zabiłem.
Gdzie mnie zrespiło?
No, tam jest takie miejsce. Stary, muszę sobie wyrobić staty lepsze. Żeby przynajmniej wyrównać. Bo my już to praktycznie przegraliśmy. Już nie, mamy cztery minuty w sumie.
Ale jest jeszcze druga runda, nie?
I mam jeszcze cztery minuty. pięć w sumie. Więc jest git.
No.
Warto wyłączyć sobie sprinta, jak się z shotgunem leci.
Jezu! No ja, u nas ktoś odszedł. No w sumie u nich też. Dobra, ja cisnę z tą nową bronią.
O luj, jak jest. Jo! O Boże! Jak na filmie. Stary koleś wybiega, a ja odruchowo strzelam, no nie? I zabijam. No nie, zap... Shit! A ono działa. On ma sto czterdzieści, ziomek dużo razy zginął. Na to wychodzi. Kość.
Ej, co?
Wyszedłem.
Granatem. Zginąłem od granatu.
Granatem cię zabili, ha!
Ja zastanawiam się, czy nie da się tu pójść jakąś lewą stroną i ich obejść.
Ja cały czas idę jakoś tak dziwnie.
Ale inaczej jeszcze.
Dobra, stary.
Ale fajnie grafika w tej grze wygląda.
O! Bardzo. O luj.
To ja spróbuję ich trochę obejść.
Dobra. Trafiłem. Oni idą tu górą. Ja to wiem. O nie, uważajcie. Kampi się, kampi się. To u góry. Pit, uważaj.
Jezu, jeszcze z prawej.
No bo mówię po prawej, po prawej.
No dobra, ale ja nie byłem na schodach.
Co za ty. Jak stoisz do przodu, ja ci mówię po prawej, po prawej, to chyba do ciebie mówię, tak? Czyli u ciebie po prawej.
No, różnie to bywa.
No cóż, miałem granatów. Ja sobie robicie.
To ja po pobiegnę z granatem w ręce.
No ja tak biegłem.
Plecy, synek!
Jezu. Nie, ta broń ma za duży odrzut.
Kurde! Ja miałem serię dwóch zabójstw. No na razie dwa za jeden, jest dobrze. Nie idzie tak tragicznie. Mam dziewięć do trzynastu, to odrabiam. To się nawet da w jednej rundzie zrobić.
To czekaj, ja pobiegnę za tobą.
Tak, żeby mi kilo ukraść? No co? Ja czekaj, czterdzieści siedem H P.
Jezu, ile ich tu jest?
czterdzieści siedem H P mu zostało. Przyjść szybko.
Jezus Maria.
zero killi. jeden za zero, to, to nie wychodzi.
Nie no.
No nie, widziałem go! Przecież go widziałem, uważajcie! Jak idziesz tym garażem... Tam, tam gdzie ja.
Kurde, oni są już...
Jak idziesz tym, tym garażem, co ja szedł, idę, to tam jest ten, się kampi. Ty ja przecież pole siłowe.
Jezu.
Idź. Ładuję już teraz.
Miał pole siłowe.
No ja też. Ja se ładuję już, tam będę wbijał, kurde. Nie, Luju, nie? Zabijaj mnie, jak mi się pole ładuje.
Ty, ty... Ty... Gdzie jesteś?
Uważaj. Akurat jak mi się pole siłowe prawie naładowało.
Kurde.
No i muszę od nowa czekać.
Jezu, przed naładowaniem umiejętności.
No stary, ja tak samo, no nie?
Dobra, ale przy następnej rundzie musimy pocisnąć.
Masakra. No stary, wątpię.
Ale...
Noob Team. Słyszysz? Y, bo co, bo jest y, najcenniejszy gracz y, gówna. I się chwali, że Noob Team na angielski, tak, dwa słowa. Kurde. Znalazł się wielki pan. Kurde. On powiedział, to mówię, kurde. Równie dobrze mógłbym Michael, że Noob Team to go zrobił. Tutaj przyszedłem. Kiedy ty tu jesteś?
Dobra, zabiłem dwóch.
Asysty dwie chyba.
Ja mie-, ja za...
No. Ja miałem dwie asysty.
A ja zabiłem dwóch. <laughs>
Bo ja ich obijałem, a ty wtedy ich... Tego chcę. A ty wtedy ich... Yy, o, mam piętnaście tej granat. A ty wtedy ich zabijałeś. Ja ich obszarowo z shotgunem uderzyłem. Dobra, ciśniemy. Do przodu. Na siebie spędzi. Dammit. O, plecy! Dammit. Uważajcie. Jak wchodzicie do tej budki, to tam jest. Na B. Na B jest. Tam jesteś blisko.
Jezu.
No ci mówię.
Jak on tak szybko wbił przeciwnik tysiąc punktów?
No. A jakie masz staty? Zobacz.
Ja mam dwa do dwóch.
A ja... Czekaj, ja mam zero do dwóch. I dwie.
Słabo.
No słabo, weź zamknij się, bo ty żeś po mnie zabijał.
No ale ja już...
Jana, ty. No właśnie ostatniego, bo jesteś głupim...
O Jezu!
Zapomniałem, jak to się nazywa, ale jesteś właśnie nim. Musiałem się...
Co robisz? Jezu.
Dobra, stary.
O, jaką gościu ma mega broń?
Oluj. Oluj, oluj. No, bo ile ich tam jest? Kur... Juju. Stary, ich tam tylu jest, że to jest masakra. I znowu to miejsce. A nie, teraz jest...
No już skan
Jeszcze skan.
No.
Ale mam kampę, stary. Hm.
Jezu, Jezu! Ile ich tam jest? Gdzie jesteś?
Tutaj. No ziomek przed nade mną przeskoczył.
Dobra, idę do ciebie.
Ej, oni mnie nie widzą, przeskakują nade mną i mnie nie widzą.
Ja do ciebie pobiegnę.
Gdzie ty jesteś?
Aha, to...
O, tutaj. Ja.
Jezu!
Piko! Zabiłem. No nie, drugi, co?
Ale ty nawalasz w tą myszkę.
No, one strasznie blisko, mógłbym sobie równie dobrze tutaj postawić, jak to by mi się gorzej grało. Słychać ją teraz?
No. Na twoich odcinkach też ją słychać.
No ale czy ty ją słyszysz teraz, jak, jak ja kliknę teraz?
Tak, tak. Tak.
Słyszałeś to?
Tak. Jezu, nie no. Trafiliśmy za, na za dobrą drużynę.
Albo my jesteśmy takimi...
No to, no to, czas, to akurat czasami wbijamy po dwa tysiące punktów, a czasami...
Przecież ja wbijam po dwadzieścia fragów. Dobra, rzucam granat.
Snajper.
Zabiłem kogoś? Nie, nikogo. No, przykro.
Dobra, przegrali.
Dobra, ziomeczki, ja to będę kończył. Ja to będę kończył.
Ja też.
Też. I także zostawcie łapka. Łapkę.
Subskrypcję.
I do widzów moich, i do widza Pitu. Yy, I jest pomysł, żeby zrobić klan, ale o tym bardziej opowiem już
W przyszłym odcinku.
więc w przyszłym odcinku. Dobra, no to cześć!